Ziomeczki, witam w kolejnym odcinku z Clash Royale'a. I tak, dzisiaj mam taki odcinek, drugi ogólnie. I widzimy, czy ja spadłem z tej areny? Nie, bo mam piąty level. Więc o co chodzi? To jest konto mojego kolegi, Mikołaja, nawet możecie wywnioskować z nazwy. E, no i po prostu dzisiaj będziemy mu nabijali pucharki. To jest deck. Mamy pełno niestety skrzynki, to jest najgorsze, ale trudno, dobra. Nieważne, czy skrzynki będą, czy nie. Mamy bardzo, to jest mega dobry deck, a zwłaszcza z tankiem Giantem. Zobaczcie, zagrałem u niego chyba cztery mecze bodajże i chyba każdy wygrałem, co nie? trzy do zera. Nie, jeden zremisowałem i ten, pięć meczy zagrałem. I jeden zremisowałem, po prostu ty zostawił się tymi, e, jak one się nazywają? Goblin chatami i nie miałem co zrobić, ale dobra, wydaje mi się, że już możemy za zacząć zagrać pierwszą bitwę. Znalazłem nam już pierwszego przeciwnika. Szósty level, więc na pewno będzie bardzo, ale to bardzo ciężko. I to może być naprawdę, chyba najcięższy, to może być nawet najcięższy mecz. No i co, może już zacznijmy od ofensywy, co wy na to? Więc dajemy Gianta. Tutaj za, z tyłu. No i tak, wydaje mi się, że Witcherkę zaraz damy. Zobaczmy na jego ruch. Na pewno jest dobrym graczem, bo skoro ma szósty level. No to Witchkę. No i co jeszcze dajemy do tego? Muszkieterkę dajemy? Dajmy tą muszkieterkę. Nie wiem, typ jakoś się nie broni. Jest tak super. Dobra, spokojnie jak na razie. Jak na razie dominujemy. Miałem takiego, widzieliście, laga. Dobra, szybko mini Pekka nam załatwia wszystko. No i co, idziemy z nią. Zobaczymy, czym się broni. Giant Skeleton, no dobra, nie ciekawie, nie ciekawie. Ale widać, że typ naprawdę umie grać. Jakiś problem z internetem, ale dobra. Mm, to. Widzimy, ciągle mam jakiś problem z internetem. Dobra, już nie. Dobra, szybko tutaj. No załatwi ich szybko Valkyria? No tak, załatwi ich, easy. Pięknie. I co, wydaje mi się, że możemy znowu zacząć ten... naszą armię budować. Dobra, i już Giant wyprzedził, właśnie takie było oczekiwanie. No i teraz chcę stworzyć Dajemy mini pekkę. Niech się zaczyna wszystko. Tego balonika. Wydaje mi się, że typ jest skazany na porażkę, na pewno nawet. Tak, i tu już drugi Giant leci, proszę państwa. To będzie chyba G G, typ przestał grać. No to dajmy tak jeszcze Rose na wieżę. No i kolejny mecz wygrany trzy do zera. No typ po prostu chyba zrozumiał, że jesteśmy od niego lepsi. Był słabszy. Pięknie to zrobiliśmy. Jeszcze tam balon, te dwa Gianty, no po prostu genialna armia. No i co mogę powiedzieć? Zbliżamy się, będę na pewno walczył o Pekka Playhouse. No i dobra, zobaczmy dalej. Więc wydaje mi się, że możemy zagrać drugą arenkę. Czwarty level, więc to jest akurat... Ale wtedy graliśmy z szóstym i był słaby, więc może teraz z czwartym będzie dobry. Oby nie. Tak, wydaje mi się, że możemy dać Witcherkę jako pierwszą kartę. I tak powinno być właśnie. No i tak, to dajemy tutaj teraz moskieterkę. Zaraz sobie szybko to wszystko, żeby od razu było. No. Dobra, co tu teraz zwalił i to na mocno. Teraz dajemy naszego tanka, Gianta. No i zaczynamy zabawę, tak? I wszystko nam to wszystko sklepie. Dobra, nie. Szybko sklepać trzeba tego bombera. Dobra, tutaj widzimy, Giant naprawdę mega duży damage zada. Jeszcze z Witcherką. Tak jest, to będzie genialny damage. Pięknie, chyba nawet spuszczujemy mu to. To będzie boosting chyba dobry. Tak jest, to jest chyba wieża. To jest na sto procent wieża. Proszę bardzo. W tak szybkim czasie zdobywamy wieżę. Cudownie. Już Walkirię pokonałam, dobra. I Barbariany na piątym, pięknie wszystko tutaj klepią. E, tak, szybko Arrowsy, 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 pięknie, idealnie Arrowsy, jednak i tak ta mini pekka nam jakoś nie stworzy. Nie, no, no raz uderzyła, to mi nawet dla mnie jest na plus. Więc co teraz? Witcherkę wydaje mi się damy. Naprawdę G G nam to idzie, naprawdę. Wydaje mi się, że ta Pekka Playhouse zaraz zdobędziemy ją. W takim tempie to naprawdę będzie bardzo łatwo. Tutaj szybko Walkirię damy. To pomiędzy nich i pięknie ona nas wszystkim sklepie nam. I widzimy, no on na pewno już jest teraz... Wydaje mi się, że on powinien już przestać grać, bo naprawdę go dominujemy. Nie ma, wydaje mi się, szans. No typ jeszcze próbuje się bronić Walkirią. Naprawdę beznadziejnie to robi. I naprawdę słaby typek. Jeszcze tylko damy zaraz chyba balona, wydaje mi się. Jeszcze daje bombera, no to jest jakiś... Naprawdę bardzo słaby gracz, widać, typowy. Więc dobra, no... Jest połowa filmu, bo ten film wydaje mi się, że to tak będzie trwało około dziesięć minut. No i to jest G G. Trzeci mecz rzędu G G. Dziękujemy. No naprawdę, ta arena jest mega prosta. Ale w sumie co się dziwić, skoro mam Royal Arenę, mam takie doświadczenie mam w tej grze. No i wydaje mi się, że teraz będzie kolej. Obyśmy doszli do tej Pekka's Playhouse. W ogóle co mam w sklepie? <gasps> Kurde, Mikołaj.
E, po, powiem, tutaj mamy kolegę mojego. I szkoda, że akurat nie masz teraz gemu, bo byś miał Goblin Barrel. Naprawdę O P kartę. Teraz tam widzicie, tam jest Mikołaj. Pozdrów. Cześć. To jest właśnie ten mój kolega. No i kurde, szkoda, że teraz akurat nie masz gemów, ale dobra, trudno, nieważne. Gramy battle, kolejna arenka. Jak na razie wygrane dwa mecze trzy do zera, więc jesteśmy genialni. Jak na razie mamy fenomenalną skuteczność. I kurde, mamy beznadziejne karty na sam początek, to mi przeszkadza. A następne jest mini P K, nie D P K. Więc naprawdę kiepskie karty na początek. Więc może damy sobie balona tak na początek. Tak na początek, zobaczymy, czy ma jakąś kartę teraz. Akurat teraz nie mam arrowsów, czy nie? O fucking, ale nas teraz sklepie. Rzucił, nice! Sorry, że to się teraz wydarłem jak, takie, jak jakieś dziecko, ale nas kurczę. Genialnie nam to wyszło. I już czekamy tutaj z tą Walkirią, która nam ich sklepie szybko. Proszę bardzo, klep, klep szybko, klep szybciej, szybciej. Pushing, pushing dobry. Genialnie, dobra i teraz mniej witchkę, no nie! Barbarian Hut. To jest coś takie przeklęte dla mnie gówno. Sorry, że tak powiedziałem, ale nienawidzę tej karty. I co, dobra. Tutaj spuściliśmy mu chyba już wieżę, co nie? O Boże, jakie to jest łatwe! Przeciwnicy są zbyt łatwi. I tutaj pushing jest idealny. Jak na razie ten pierwszy pushing. Mimo że z tego levelu jest od nas o wiele o klasę słabszy. Nie wiem, czy on już przestał też grać. Dobra, zobaczymy. No nie przestał jeszcze. Ciekawie, ciekawie. No, a Rose jest tak... Nie wiem, no po prostu to było też jeszcze głupsze chyba. Barbariany na siódmym. O Boże, ej, nieźle. To się mam na ósmym. O kurcze. Czuję tą wieżę, tak mi się wydaje. Szybko, szybko. Nawet tej barbariany, sklepcie szybko tego Giancika. Giant. Sklepany pięknie, dobrze. Zagraliśmy ten pushing jednak, dobra, fucking! I to chyba nam sklepie wieżę. Dobry pushing to jest z jego strony, to jest sklepana wieża. No good game, naprawdę, dobry mecz. Barbariany na siódmym, przecież to jest jakiś... Nie wiem, on... Normalnie on musi być chyba na P K Playhouse, skoro ma taki level tych swoich barbarianów. Dobra, szybko, szybko Giant, ładuj się szybciej po dwie eliksirze. I Giant, i pushing teraz musi być, dobra. Spuszujmy mu to, spróbujmy mu jak, jak najlepiej spuszować, co nie? On będzie teraz też atakował, jednak my też. I cudownie. No i kurde, teraz wszystkie karty defensywne nam zabrał i genialnie. I nic z tego pushingu, ale dobra, przynajmniej zniszczyliśmy mu tą mm, chatę. Tak. Dajmy tak, dajmy tak. Holy fucking shit. Trzeba teraz tego balona sklepać.
Bo ona zaraz spuszuje mega. On nas zaraz mega spuszuje i mi się to w ogóle nie podoba, co nie? Zero rozróbę nam robi. Gdzie nagle olał tego balona? Ej, hello! Hello! Co tu się odwaliło teraz? To będzie chyba G G dla niego. To musi być G G dla niego, no. I się zacięło troszkę. Zresztą teraz nas tak jedzie, co nie? G G. Jeszcze mecz przegrany. No, no balon idzie, to jest... To jest przegrana bitwa. No nie, przegraliśmy bitwę. Ojejku. Ale miał Barbarę na siebie, aż zobaczę potem na jego profilu, jakie jest takie areny, no. Bo oczywiście normalnie gdybym, wiesz, gdybym się zmierzył moim dekiem, to bym go chyba rozwalił tak szybciutko, ale no nie mam swojego deku, no i teraz nie mam jak. Dobra, więc e, nie friends, ojejku, to był inbox. No gratulacje dla niego. Musiał być na tej Pekka Playhouse. Nie był, no bez jaj. Jakim cudem on nie był na tym. Ale tak wysoki level Barbarenów to ja się nie spodziewam. On musiał mieć chyba super Magical Chesta. Musiał mieć, to jest sto procent dla mnie. Dobra, i to będzie ostatnia bitwa dzisiaj. Na dzisiaj, więc dobra. Więc przegraliśmy jedną i mam nadzieję, że teraz się odkujemy. Dobra, czwarty level, więc spoko. I spuszczamy mu może tą wieżę. Giancik już leci, pięknie. No i zaraz Witcherka pójdzie. Zobaczymy, co typek postawi. Powoli ten Giant idzie. W tym czasie nam się ładuje eliksir, pięknie. Mam idealnie dwie karty na początek. Możemy puszować pięknie. Witcherka. Dobra, ten nam wysyła ha ha ha. I to jest bezbek, bo już zniszczyliśmy mu chyba prawdopodobnie wieżę. No G G, zniszczyliśmy mu wieżę. sto procent. Ale zdominowaliśmy go. No naprawdę. W jedną minutkę. Nie w jedną minutkę, o Jezu, ile ja go sekund rozwaliłem. Jeszcze krążeścik na to więc. Może się trafi jakaś karta epicka, liczcie na to. No i się zacięła skrzynka, genialnie. No, chciałem pauzować, ale dobra. Dwa gemy, spoko. Siedem archerek, dobra. Prawie do ulepszenia, tak blisko. Dobra, tutaj do ulepszenia będzie goblinki, będzie karta... I będzie to karta Rocket, no niestety. Rocket, kurczę, no zły Rocket. I teraz tak, co mamy tu ulepszenie? Za ile to mamy ulepszyć? To będzie nas kosztowało czterysta, więc teraz nie stać, nie stać. czterysta, czterysta, więc to możemy jedynie ulepszyć sobie to. Wydaje mi się, że możemy ulepszyć, bo do levelu pójdzie. Wylevelujmy sobie to spokojnie.
Mhm. Aha. Dobra, to jest, widzimy, to jest nasz klan. Klan właśnie mojego kolegi. I już trwa ten film dwanaście minut, więc wydaje mi się, że możemy kończyć. Generalnie zagraliśmy, mamy dziewięćset dwadzieścia cztery pucharki. Jeden mecz przegraliśmy, ale no... On był siódmy level Barbarianów, to według mnie nie było po prostu, było bardzo ciężkie. Tak nas spuszował ładnie. Więc wydaje mi się, że możemy kończyć ten odcinek. Chyba że jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Tak, pokażę wam jeszcze... Mm, kurde, przepraszam, że tak się gubię. Chciałem wam coś pokazać. Wiecie, że to jest taka rada na przyszłość. Wiecie, że jak dacie Hog Ridera, załóżmy, i dacie wtedy te goblinki i on ma na przykład kanona, załóżmy, że jest na środku kanon i Hog Rider poszedłby na niego, to jak dacie tu Hoga i dacie tu gobliny, to one go od, będą odpychały i dzięki temu wygracie. Więc, no nie wygracie, ale on nie pójdzie do kanonu. To jest taka ciekawostka na wyższe areny. Wiem, że pewnie dla was to jest niepotrzebne, że po co ty to mówisz? A po prostu chciałem taką ciekawostkę, jeśli jesteście na tej arenie. Jeśli jestem, no jestem powyżej niej, na swoim normalnym koncie, tutaj jeszcze nie. Ale tutaj zdobędziemy łatwo, wydaje mi się, P K Playhouse. Więc jeśli wam się spodobał ten odcinek, to zostawcie dobrą ocenkę. No to cześć!